Chyba nie.
Kibicom jestem również winien informację, że dzisiaj sędzią głównym jest pan Włodzimierz Bartot, jego asystentami Andrzej Sieńka, Zbigniew Pluda, a sędzią technicznym Marcin Moszyński.
Minuta ciszy, właśnie.
Delegatem jest dzisiaj pan Marek Najder, a obserwatorem pan Leszek Saks. Przypomnę, że już za chwilę, chwilą ciszy będziemy chcieli uczcić pamięć tych, którzy zginęli dziesiątego kwietnia. To za chwilę, zanim zabrzmi pierwszy gwizdek sędziego.
Ale mało.
To.
Mało.
Normalnie, zawsze jest minuta ciszy.
Ale powinno być więcej, tylko to jest zimne gole.
Bartek, puknij się w głowę.
Proszę zatem wszystkich kibiców o powstanie. Chwilą ciszy chcemy uczcić pamięć tych, którzy tragicznie zginęli dziesiątego kwietnia w katastrofie.